Zobaczcie, ile tutaj jest przestrzeni, ile cudownych kwiatów, niebieskich, czerwonych, fantastyczne zboża. Ta wyspa ma naprawdę bardzo dużo do zaoferowania. Właśnie stoję wśród pięknych, pięknych cudów przyrody. Aktualnie znajduję się na trasie. Jadę do Gingst, to będzie mój taki stop. Zmierzam do Schaprode, taki obiekt, który jest na wschodzie wyspy. To będzie mój drugi nocleg. Zostało mi jeszcze mniej więcej 30-40 km. No ale na razie rozkoszuję się tym miejscem. Jest bardzo, bardzo super. Zobaczcie.
Rugia należy do piękniejszych zakątków północnych Niemiec. Odcinek tej trasy charakteryzuje się olbrzymimi połaciami traw, zbóż i kwiatów. Pewne detale najlepiej widoczne są z bliska. Niestety nie jestem w stanie nazwać dokładnie tych kwiatów, niemniej jednak wyglądają po prostu pięknie. No cóż, czas jechać dalej. W końcu po to tu przyjechałem, aby być w drodze.
Dotarłem już do Gingst, taka mała mieścinka na trasie. Aktualnie rozpakowałem swój mandżur cały. To jest mój Raven. Trochę trzeba podładować baterię. Nie roweru, ale moje. Jakiegoś energetyka, Knoppersa, jakąś bułeczkę zjeść. I generalnie zaraz ruszam na trasę. To jest jakiś pomnik.
Tak, jest pomnik 1914, 1918. Wszyscy chyba wiedzą, o co chodzi. Jest tu bardzo ładnie. Jest jakiś kebab, poczta. Co tu jeszcze jest ciekawego? Generalnie małe domki. Bardzo pięknie ozdobione jakimiś różami. Rosną tu fajne kwiaty. O, tak wygląda ta okolica. No cóż, czeka mnie jeszcze wizyta w sklepie spożywczym. Kupić coś małego, trzeba jechać, bo w obrębie 15 km nie będę mógł w ogóle chyba nic kupić, z tego co patrzę na sklepy tutaj w okolicy. Także trzeba się wyposażyć w jedzenie i picie. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Taka niespodzianka na trasie. Owieczki. Ja lubię owieczki. Owieczki są super. Mamy tutaj owieczki. Odpoczywają. Ja im chyba trochę przeszkadzam, ale są tak fajne, że muszę je uchwycić tutaj.
Cześć! Cześć! Dzień dobry. Dzień dobry, mordko. Dzień dobry. Śliczna kuska. No taka cudowna. A tu jest... O, akurat teraz robi siku. No ale tak czasem musi być. Każdy musi zrobić swoje, nie? No. Tam są jeszcze młodsze. Robota, robota. Czas na obiad. Jestem już trochę głodny. Tutaj udało się trochę cienia dostać. Tak to wygląda. Na obiad jakieś greckie, nie, bałkańskie jedzenie. Ryż z mięsem, z warzywami. Ugotuję to na wodzie. Tak według instrukcji. Mimo że nie mam jakiegoś mega doświadczenia w tych kempingach, to już się mega wycwaniłem, bo nabrałem wody po prostu z morza, żeby nie latać za długo pod kran z wodą. <laughs> Tak to wygląda. Zobaczymy, czy będzie dobre. Trzymajcie kciuki. Jakby się ktoś pytał, to jestem inżynierem.
Tak się chłodzi piwko. Normalnie ma się wiadro z wodą na schłodzenie, jakąś lodówkę, ale na rowerze to jest zupełnie inaczej. Warto być kreatywnym. Nadszedł ten moment, kiedy trzeba wejść do wody i popływać. Pogoda jest cudowna. Pogoda jak zdrowie albo kasa. Raz są, raz nie ma, więc trzeba korzystać. Na razie. Takie ognisko. <laughs> Nieźle. Wow. Chciałem skorzystać z tutejszej energii elektrycznej na placu kempingowym, ale okazało się, że jest tutaj w ogóle zupełnie inne gniazdko dla kamperów i jest to takie wejście, natomiast ze zwykłym wejściem tego typu nie mogłem wiele nawojować. Chciałem oczywiście tu naładować rower, GoPro, telefon czy powerbanka i różne moje sprzęty. Niestety trzeba było kupić taką złączkę. W sumie jest to taki adapter z tego kempingowego slotu na ten zwykły, statystyczny.
Europejski w sumie odpowiednik. I generalnie cieszę się, że udało mi się tutaj na miejscu to załatwić. Nie trzeba było nigdzie jeździć, zamawiać i tak dalej. Także człowiek uczy się całe życie. <laughs>
Siema. Właśnie przyjechałem na port. Jestem już po pierwszym etapie mojej podróży. Zaraz pokażę wam, co tu się dzieje, jakie są fajne atrakcje. Do zobaczenia. Komunikacja miejska. Jestem teraz na porcie Schaprode. Widzimy tutaj prom, który zabiera pasażerów, a tam w oddali widać wyspę Hiddensee. Także naprawdę jest tu ciekawie. <laughs> Można powiedzieć, że jest bardzo fajnie. Zobaczcie, jak wygląda tutaj port. Bardzo, bardzo malownicza okolica. Naprawdę te domki ze słomianymi dachami robią spektakularne wrażenie. <laughs> Ciekawe. Ahoj, jak się to mówi, ahoj. Może mi ktoś pomacha, pomacham teraz. <laughs> No pewnie. A tam krówki sobie w spokoju egzystują, jedzą trawkę. Trochę się moczą w wodzie nawet. Ale tak to wygląda. Rewelacja. Jeszcze nigdy w życiu nie widziałem, żeby białe kamienie mogły mnie tak zafascynować. Bardzo ciekawie to wygląda. Nietypowe poczucie estetyki. W sumie z tym dachem tutaj również podobnie. Wygląda to niesamowicie. Coś pięknego.
Die ist ungefähr so lange da wie ich. Ja. Und wie lange sie noch bleibt, hängt ein bisschen davon ab, die ist halt auf einem Research Grant und forscht gerade und macht da Interviews. Die hat mich auch interviewt für ihr Ding. Also, weil ich hatte gar nicht das Gefühl, dass ich da viel zu beitragen kann, aber sie hat das sehr nett gemacht. Sie hat mich da sehr nett.
Pierwszy etap mojej podróży już dobiega końca. Wybrałem się tutaj nad zatokę. Piękna zatoka. Mały porcik. Wszystkie statki bezpiecznie stoją w przystani. Ale jest takie powiedzenie, że nie po to statki zbudowano, żeby bezpiecznie w porcie stały. Takie zdanie kiedyś mi też zapadło. Tylko żeby napierdalać i robić swoje. Tego sobie życzę, żeby było tak, jak ktoś kiedyś mądrze powiedział. Do zobaczenia.